Nawet w Austrii nie było tej pracy, musiałem brać cokolwiek, bo już skończyły mi się pieniądze, brakowało mi na jedzenie. Ten Austriak zawsze mówił, musicie to zrobić szybciej. Ja mówię, nie da się, już się nie da, już mamy za dużo pracy. Posłuchaj, to ty masz biegać jak pies albo nawet szybciej.
Jak to się dzieje, że firmy pożyczkowe są w stanie przejąć mieszkanie o wartości 500 tysięcy za równowartość udzielonych 100 tysięcy złotych pożyczki?
Wygląda to w ten sposób.
Duży w maluchu i widzowie. Zaprasza Filip Nowobilski.
To historia o ciężkim życiu na emigracji, wytrwałości, powrocie do kraju i budowie biznesu od podstaw. Maciej Kubik postanowił rzucić studia i za namową Damiana Szczepańskiego, który pojawił się już kiedyś na moim kanale, zdecydował się wyjechać do Wiednia, gdzie pracował fizycznie, choć warunki, w jakich przyszło mu żyć, były bardzo ciężkie. Dziś Maciej stoi na czele spółek nieruchomościowych i finansowych. Wraz z Patrykiem Szczablem odbudowują polską spółdzielczość kredytową. Kilka przydatnych linków znajduje się w opisie.
Kiedyś zaczytałem coś, taką piękną historię, że zmiany w życiu powinny wyglądać jak skok ze spadochronu. Przygotowywujesz sobie, wybierasz sobie miejsce, lotnisko, wybierasz samolot, przygotowywujesz sobie sprzęt, wchodzisz do tego samolotu, startujecie, lecicie, jest z tobą pilot, zakładasz spadochron na plecy, wyskakujesz i lecisz. I jak już lecisz, to ty nie myślisz o tym, od razu po wyskoku nie myślisz po tym, co jest za tobą, tylko myślisz to, co się dzieje tu i teraz, myślisz o tym i myślisz o tym, co będzie. I tak powinno się wprowadzać zmiany w życiu. Wiem, że wiele osób ma z tym problemy, ja z tym miałem problemy, ale w ten sposób idziemy do przodu, zapominamy to, co było i jesteśmy wtedy na dobrej drodze. I też tak wyglądało właśnie to z moim wyjazdem, że ja pewnego dnia wziąłem ten plecak, wychodząc z domu, powiedziałem rodzicom, mamo, jadę na 2 tygodnie do Damiana na wakacje, ale wychodząc z tego bloku pamiętam doskonale ten moment, wiedziałem, że już tam nie wrócę. Wiedziałem, że ja muszę zmienić coś w swoim życiu, muszę szukać innej drogi niż ta, o której mówili wszyscy wokół.
Tak, no i finalnie jakimi pracami się w Wiedniu parałeś i czy zgodnie z obietnicą Damiana praca na ciebie czekała?
Nie, w ogóle ta praca nie czekała. W życiu nic na nas nie czeka, to my musimy sobie na to zapracować. Więc zacząłem tam szukać przeróżnych prac. No, trafiłem do takiego mieszkania, gdzie rzeczywiście na 3 pokojach mieszkało 12 osób, w tym właścicielka i jej pies, owczarek niemiecki duży. Było to o tyle interesujące, przynajmniej z tej perspektywy patrząc, że pani Alicja jakby wynajmowała to mieszkanie, nam podnajmowała, my spaliśmy na materacach w tych pokojach i ja myślałem, okej, trafiłem, przynajmniej jest ciepło, ważne, że mam jakiś kawałek podłogi. No, problemy zaczęły się, czy tam w pierwszej nocy, kiedy to śpiąc o 3:00 w nocy nagle pani Alicja zaczęła rozkładać pranie w tym pokoju. No i ja się zastanawiam, co się dzieje, a to się okazało, że pani Alicja, która miała wtedy 60 lat, W młodości pracowała w szpitalu psychiatrycznym, była pielęgniarką i nas tam wszystkich mieszkańców traktowała tak samo jak tych pacjentów. I minęły 3 dni, ja gdzieś tam poszedłem szukać pracy po jakichś restauracjach, wracam do domu, pytam się: pani Alicjo, gdzie jest moja torba? A ona mówi, rozpakowałam. A ja mówię, ale no jak pani rozpakowała torbę? Ona mówi, a co? Trzy dni tu już jest, torba stoi, ja wzięłam, rozpakowałam, wszystko, szczoteczka do zębów, wszystko porozkładane na Tak, dla mnie to był ogromny szok, ale myślę, że nasi widzowie, wszyscy widzowie, którzy byli kiedyś za granicą, gdzieś na emigracji, to oni to rozumieją i dla nich to nie jest aż taki szok.
Czyli takie trochę naruszanie tej prywatnej sfery, tak?
Także tak to wyglądało. Szukałem jakichś prac, udało mi się znaleźć, pracowałem po jakichś budowach, bo nie mówiłem po niemiecku, to było bardzo istotne. Potem trafiłem do takiej pracy, o której bardzo ciężko w życiu wspominam, to była praca na sprzątaniu. Pamiętam, to były pierwsze początki, ale naprawdę to było zaraz po recesji tej 2010 rok. Było bardzo, bardzo recesyjne nastroje, nawet w Austrii. Nie było tej pracy, musiałem brać cokolwiek, bo już skończyły mi się pieniądze, brakowało mi na jedzenie i wziąłem cokolwiek. Pracowałem u Austriaka, który, no, możemy sobie wyobrazić, miał bardzo, bardzo prawicowe poglądy. Działało to w ten sposób, że za każdym razem jak wpadał w jakiś szał, to wołał, możemy sobie wyobrazić, kogo wołał i mówił, niech on tu wróci, niech on zrobi z nimi porządek. Tak krzyczał. No, ogólnie to ja nie mogłem stracić tej pracy. Mój pradziadek był bohaterem wojennym odznaczonym w Armii Krajowej i ja z zaciśniętymi zębami, łzami w oczach pracowałem, bo wiedziałem, że muszę schować jego do kieszeni. Ten Austriak zawsze mówił, musicie to zrobić szybciej. Ja mówię, nie da się, już się nie da, już mamy za dużo pracy. Posłuchaj, to ty masz biegać jak pies albo nawet szybciej. I ja biegałem. Biegałem.
Tak ci powiedział Austriak, tak?
Tak powiedział Austriak, dokładnie. Nie mogłem tej pracy zostawić, ale przechodząc dalej, spotkałem wspaniałych w życiu ludzi. W życiu ważne jest, żeby poznawać dobrych ludzi, poznawać wielu ludzi i zawsze znajdą się ci dobrzy, którzy mi pomogli, gdzie mogłem się rozwinąć, mogłem zostać kierowcą ciężarówki, także poszedłem potem do przodu.
A zastanawiam się, kto towarzyszył ci w tej niedoli? Pozostałych 11 mieszkańców tego mieszkania to były osoby, które, nie wiem, były polskimi, dajmy na to, studentami, czy raczej niekoniecznie?
Głównie no to były osoby pracujące jakieś na budowie, bardzo często mające ogromne problemy z alkoholem. Także no nie był to spokój, nie było to przyjemne, ale miałem dach nad głową. Ja to doceniałem, bo wiedziałem, że jeśli będę wytrwały, to kiedyś w życiu pójdę dalej i przezwyciężę te trudności, które mnie otaczają.
Mhm. A Damian też tam właśnie wśród tych lokatorów się znajdował?
Tak, Damian znajdował się wśród tych lokatorów. Ja nawiązując do jego historii, to już było właśnie takie mieszkanie, gdzie już my się spotkaliśmy razem, spaliśmy dosłownie materac od siebie, w odległości od siebie, także ja też widziałem jego wywiad u Ciebie i powiem Ci, że od tego czasu, od którego był u Ciebie w Maluchu, to zrobił ogromny, ogromny progres. Firma niezwykle się rozrosła z kilkumilionowego już do kilkunastu chyba milionowego startupu wtedy, jak opowiadał i działa.
To żeby tutaj nie przedłużać, to jeśli ktoś będzie chciał, to na końcu dzisiejszego odcinka zostawimy planszę z przekierowaniem na ten materiał, a jeszcze sobie nawiążemy do Twojego wątku związanego z powrotem z emigracji. Próbowałeś tam działać, nabrałeś sporo życiowego doświadczenia. Finalnie jednak zdecydowałeś się spakować i wrócić do kraju, konkretnie do Lublina, mimo tego, że jesteś mieszkańcem i też urodziłeś się w Krakowie, no to swoją drogę pokierowałeś jednak na wschód kraju. Sprzedawałeś tam grunty, sprzedawałeś działki, próbowałeś znaleźć miejsce dla swojej działalności w tym sektorze nieruchomości. Dlaczego nie wyszło?
Dlaczego nie wyszło? Powiem szczerze, nie powiedziałbym, że nie wyszło w żadnym wypadku. Wyglądało to w ten sposób, mieszkając już w Austrii, jakby tam szukając nowych prac, udało mi się pewnego dnia powiedzieć sobie, chcę coś więcej, tak? Moim marzeniem wtedy było pracowanie w korporacji, gdzie będzie ciepło, gdzie będę mógł pracować przy komputerze, więc stwierdziłem, że odchodzę, nie będę już więcej kierowcą i będę się uczył niemieckiego, żeby móc potem pracować w pracy biurowej. Byłem tak niepewny siebie, że nawet musiałem swoich przyjaciół okłamać, powiedzieć im, posłuchajcie, idę pracować jako kelner. Bo nie byłem na tyle odważny, żeby powiedzieć, że idę się uczyć niemieckiego i że będę spedytorem, że będę pracował w spedycji i zrobiłem to. Poszedłem, pół roku uczyłem się niemieckiego, nie trafiłem do tej samej spedycji, w której pracowałem, a trafiłem w innej, ponieważ życie, jeśli mamy wybrany cel i realizujemy wszelkie niezbędne czynności związane z tym celem, czyli wprowadzamy jakieś nawyki, działamy, to ono nam przyniesie. Może nie tą wyspę, ale inną. I ja to zrobiłem. Trafiłem do tej pracy, pracowałem w korporacji, świetnie zarabiałem, uwielbiałem to, ale niestety zaraz zaczęły się moje kolejne jakby tutaj myślowe zawikłania, bo stwierdziłem, tam jest 1600 osób. Ja jestem taki sam jak to 1600 osób. Ja nie chcę być taki sam jak 1600 osób, więc zacząłem szukać innej drogi. Zacząłem jeździć do Polski na jedną z najlepszych biznesowych uczelni w Asbiro i tam poznawałem przedsiębiorców. I ci przedsiębiorcy zaczęli mi robić powoli Jakby takie tak zwane pranie mózgu bardzo pozytywne, bo przebywałem z nimi i zacząłem flipować w Wiedniu. Zacząłem flipować, niestety podatkowo bardzo się to tam nie opłacało. Ogólnie Wiedeń jest tak wyregulowany, że nawet jak zostawiłem sobie mieszkanie na wynajem, to tam są regulowane czynsze, czyli za mieszkanie, które jest warte rynkowo gdzieś tam 500 euro, pamiętam było w 2016 roku wynajem tego, to ty możesz wziąć połowę z tego. To jest w ogóle, tam działa czarny rynek. Wydawałoby się, że to jest zachód, że tam jest super, ale nie, tam działa prawie 40% mieszkań jest wynajmowanych na czarno. Tak samo ruszyłem potem dalej, myślę, okej, załóżmy, otworzyłem Ubera, dałem tam samochody pod Ubera i tak samo była ta sama regulacja, te same problemy. Gwarantuję to, że jeśli kierowcy Ubera na zachodzie, w Austrii, mieliby pracować legalnie, czyli mieć normalne wynagrodzenie, to chyba przejazd kilometra by kosztował 100 euro. Więc co ja stwierdziłem? Zabrałem spadochron na plecy i myślę, skaczę, lecimy.
I finalnie ten Lublin, ale po jednak kilku miesiącach czy po roku stwierdzasz, że wracasz do Krakowa na stare śmieci i lądujesz w biurze na Karimacie. Biuro jest twoją codziennością do tego stopnia, że nie tylko tam pracujesz, ale także egzystujesz.
Tak. Tak, dokładnie. Przeniosłem się do Lublina, uczyłem się pracy z nieruchomościami gruntowymi, stałem się specjalistą. Po roku wróciłem, otwarłem własną firmę. Też środki, które zarabiałem przez ten okres, zainwestowałem. Więc ten cash flow zostało mi tam kilkadziesiąt tysięcy i myślałem, że to wystarczy na otwarcie biura. Otwarłem biuro, wynająłem, znalazłem świetnych pracowników, no ale problem był taki, 2017 rok, grunty się tak nie sprzedawały jak teraz. Mieliśmy 60 gruntów w ofercie w Krakowie i w okolicach i one się nie sprzedawały. To też zaczęły mi się kończyć pieniądze, skończyła mi się umowa najmu pokoju gdzieś tam za 1200 zł. Ja sprzedałem swój skuter, już mi nie starczyło w ogóle pieniędzy, więc stwierdziłem tak, co ja mam robić? Więc mieliśmy takie dwa pomieszczenia. Jedno się wchodziło, to był open space, z tyłu to było takie małe biurowe pomieszczenie. Na co dzień tam pracowaliśmy w tym open space'ie, a jak wszyscy wychodzili, przychodził wieczór, no to ja sobie tam na początku miałem karimatę, potem zainwestowałem, miałem już lepszą, dmuchany materac, spałem sobie na tym materacu. Zawsze się tylko bałem, że właśnie pracownicy wejdą gdzieś tam wieczorem, po coś się wrócą, a ja tam będę spał na tym materacu. Także tak wyglądały te początki, ale trwało to może kilka miesięcy. Rzeczywiście myłem się na siłowni, to było dobre, ale nie ćwiczyłem a prałem u znajomych, więc dawałem radę. Potem ja stwierdziłem ogólnie, że wytrwam. Ta wytrwałość jest najważniejsza.
Mhm. To jest jakby, myślę, że klucz wszystkiego, żeby faktycznie wiedzieć, po co te całe męki i wiedziałeś, że to jest tylko etap. Pewnie Zdarzały się momenty zwątpienia, ale jednak udało Ci się w tym postanowieniu przetrwać. Jest rok 2021, Ty wtedy dostajesz nagrodę od Oto Dom za jakościowe ogłoszenia, za jakościową pracę w zasadzie. No więc to też jest taki epizod w Twoim życiu, który pokazuje, że nie tylko pieniądze już zaczynają płynąć z Twojej działalności, ale także ogólne docenienie.
Tak. Były to takie czasy. No ja stwierdziłem, że to na pewno nie będzie koniec, więc musimy iść do przodu. Ja w życiu cenię sobie jakość, naprawdę. Jakość, powtarzalność wspaniałych procesów, to też poszliśmy do przodu. Nasze ogłoszenia były najlepsze jakościowo, były przygotowane pod klienta, nasze biuro obsługiwało klienta w sposób idealny, to też Oto Dom tam spośród 900 niemal biur w Małopolsce uznał w 2021 roku, że jesteśmy jakościowo najlepsi i zostaliśmy liderem. Ale ja patrzyłem do przodu, znowu wziąłem plecak ze spadochronem i znowu skoczyłem, zaczęliśmy budować.
Działać w kolejnym rynku i tutaj od razu Ci
Tak, deweloperce. Zaczęliśmy budować domy, stworzyliśmy kolejną markę, która zajęła się biznesem deweloperskim.
właśnie biznesem deweloperskim, a gdzie budowa, tam też potrzeba finansowania.
Przepraszam, że przerwałem.
I zastanawiam się też, dlaczego z czasem postanowiłeś zająć się kolejną branżą, branżą finansową, skoro już wiedziałeś, jak się sprzedaje, nabywałeś też coraz to więcej informacji na temat tego, jak się buduje i też stawiałeś coraz odważniejsze kroki właśnie w tym sektorze nieruchomościowym. Więc dlaczego postanowiłeś tak mocno zdywersyfikować swoje działania o kompletnie inny rynek?
Chciałem się rozwijać. Tak jak wspominałem, bardzo ważni w życiu są ludzie. Ja poznałem wspaniałych ludzi. Jedna z agentek, która naprawdę włożyła serce w tą firmę, którą rozwijaliśmy, została moją wspólniczką, Karolina, którą serdecznie pozdrawiam. I jej przekazałem tą część związaną z pośrednictwem. Ona teraz zajmuje się biznesem deweloperskim. Ja stwierdziłem, że w tym czerwonym oceanie, jakim jest biznes nieruchomościowy, który jest bardzo uzależniony od koniunktury, tak? Bo jeśli jest, wszystko jest fajnie, biznes deweloperski jest super w momencie, kiedy rozwija się rynek, biznes pośrednictwa nieruchomości jest super, kiedy rozwija się rynek, ale jest to tak czerwony ocean, jest tak duża konkurencja, że w momencie, kiedy ta koniunktura się psuje, to nie ma możliwości iść do przodu. Trzeba naprawdę wygrywać jakością. A że ja wygrywam jakością, to stwierdziłem, że poznałem kolejnego wspaniałego człowieka, który dziś jest moim wspólnikiem, który zajmował się pomaganiem innym firmom i wspólnie stworzyliśmy Fundusz Nieruchomości Hipotecznych, by finansować, pomagać przedsiębiorcom.
No dobrze, wszedłeś w rynek pożyczek, a on jest przecież owiany złą sławą. Zdarza się przecież tak, że prowizja za udzielenie pożyczki wynosi 100%. Jak dla mnie to jest totalna patologia.
Tak, dokładnie. Ten rynek jest owiany bardzo złą sławą. Nawet używanie słowa pożyczka nam się w ogóle źle kojarzy w społeczeństwie i tutaj trzeba na to bardzo uważać. No niestety nie wzięło się to z opowieści, to prawda. Są firmy, które działają na rynku i biorą już przy udzieleniu takiego kredytowania, takiej pożyczki, na przykład 100% prowizji. I wyobraź sobie, że pożyczasz sobie 100 tysięcy złotych i ktoś już od razu nakłada na ciebie 100% tej prowizji. Myślisz, jak to jest w ogóle możliwe? Dlaczego ludzie biorą takie pożyczki? Dlaczego? Dlatego, że pożyczkobiorca, który ma jakąś potrzebę, on często ma ten przysłowiowy nóż na gardle. I te firmy, które zachowują się tak bardzo, bym powiedział, niesumiennie na rynku, one żerują na tych ludziach. I wygląda to w ten sposób, jakby tu jest bardzo dużo mechanizmów, które pozwalają na udzielenie takiej pożyczki. Przykładowo, pożyczamy 100 tysięcy złotych od spółki, tak? Ta spółka nakłada na nas dodatkowo kolejne 100 tysięcy złotych i finalnie na nasze konto trafia 200 tysięcy złotych. Pojawia się druga spółka, która w tej grupie kapitałowej pożyczkodawcy ona jest powiązana i pożyczkobiorca od razu przelewa 100 tysięcy złotych tytułem prowizji dla tego pożyczkodawcy. Czy zrozumiałeś ten mechanizm?
Tak, bo rozumiem, że już na starcie jesteśmy obciążeni 200 tysiącami, jeśli chodzi o konieczność spłaty.
Dokładnie tak. Od razu pożyczkobiorca spłaca 200 tysięcy złotych, chociaż fizycznie dostał 100 tysięcy złotych. To nie jest problem. To nie jest problem, naprawdę, zaufajcie mi, ze względu na to, że są dużo gorsze mechanizmy działające na tym rynku. Bo jeśli ten kapitał dla tego pożyczkobiorcy jest na tyle wart, że on na przykład pożyczy to 100 tysięcy złotych, ma do oddania 200 plus tam normalne jakieś RRSO, to on jeszcze przeżyje, bo na przykład ma bardzo dobry deal albo musi pokryć jakieś zobowiązania, więc ten kapitał, gotówka jest teraz towarem. Ale są dużo gorsze zapisy w umowach. Jak firmy w ogóle doprowadzają do tego, że przejmują nieruchomości. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Oprócz tego, że oczywiście pożyczyłeś to 200 tysięcy złotych, to ja mam całą bardzo skomplikowaną umowę i zawieram tam takie proste zapisy. Polegają one na tym, że ty masz mi dostarczyć zaświadczenie z ZUS-u w tym miesiącu, masz dostarczyć też je za 3 miesiące, masz dostarczyć kolejne zaświadczenie z Urzędu Skarbowego.
A może na konkretnym przykładzie, przykładowo, pożyczamy 100 tysięcy złotych, nazwijmy to zastaw nieruchomości na pół bańki i jak to się dzieje, że firmy pożyczkowe są w stanie przejąć mieszkanie o wartości 500 tysięcy za równowartość udzielonych 100 tysięcy złotych pożyczki.
Tak.
Wygląda to w ten sposób. Są w umowach zapisy, które są podstawą do wypowiedzenia właśnie tej zawartej przez pożyczkobiorcę i pożyczkodawcę umowy. Obarczone są różnymi naprawdę kruczkami w tej umowie i masz przykładowo zapis. Jeśli ty musisz dostarczyć zaświadczenie z Urzędu Skarbowego bądź z ZUS w pierwszym miesiącu i w trzecim miesiącu od udzielenia tego finansowania. I ty po prostu, każdy standardowy człowiek nie czyta aż wszystkich tych punktów, nie zapamiętuje ich i nie dotrzymuje tego terminu. I co się dzieje? Ta firma, która udzieliła ci pożyczki, ma 24, teraz ma prawo do wypowiedzenia tej umowy w okresie 24 godzin, czyli ona wypowiada tą umowę.
A ty musisz ją spłacić.
Musisz spłacić i nie 100 tysięcy, które pożyczyłeś, ale 200. I wtedy ten pożyczkobiorca jest w tak zwanej kropce, nie wie, co zrobić. Tamten pożyczkodawca może się udać do komornika, można zlicytować jego nieruchomość i nagle gdzieś tam z boku pojawia się inna firma, która będzie ratować tego pożyczkobiorcę. I ona się pojawia, mówi: proszę pana, my tą nieruchomość od pana odkupimy tą wartą 500 000. Spłacimy za pana wszystkie długi, bo jeśli pan pójdzie do komornika, no to straci pan na opłatach, na pierwszej licytacji i to się panu nie opłaca. I oni odkupują taką nieruchomość za przysłowiowe właśnie, za przysłowiową czapkę gruszek.
Tak sobie myślę, no skoro konsumentowi tak łatwo relatywnie jest uzyskać kredyt hipoteczny na 30 lat, bądź kredyt odnawialny czy gotówkowy, to jak wygląda ta rzeczywistość w sektorze przedsiębiorstw? Gdzie przedsiębiorca może liczyć na to, że uzyska finansowanie, bo dużo ciężej jest właśnie firmie uzyskać środki na codzienną, bieżącą działalność w porównaniu do osoby fizycznej nieprowadzącej działalności gospodarczej.
No i właśnie tutaj niestety w naszym kraju tak to nie wygląda. Banki, tak jak zachodnie korporacje, ustawiły sobie łatwy sposób finansowania. Dla nich statystyka jest najważniejsza. Pamiętajmy, że dla banku jesteśmy zawsze tylko i wyłącznie liczbą, nie jesteśmy ludźmi. I banki chętnie kredytują umowy o pracę i kredyty hipoteczne, dlatego że jest to dla nich wygodny klient, którego tak naprawdę nie trzeba wiele kontrolować, zabezpieczają się na nieruchomościach. A też nie oszukujmy się, te banki należą do zachodnich korporacji. Zachodnie korporacje tworzą sobie, dosłownie utworzyły sobie w Polsce Taką, bym powiedział, taką kolonię. Polska to jest taka kolonia, gdzie kolonizatorowi nie zależy na tym, żeby tutaj rozwijała się przedsiębiorczość. Kolonizatorowi zależy na tym, żeby z kolonii czerpać przede wszystkim dobra, przede wszystkim usługi i przede wszystkim zyski. I nawet popatrzmy od tej strony, na koniec dnia te zachodnie korporacje, zachodnie banki wyprowadzają ten kapitał na zachód, nie płacą tutaj podatków i przeznaczają je na rozbudowę własnych gospodarek. No, zwróćmy na to uwagę, i tak te podatki trzeba płacić, i tak musimy płacić podatki, więc dlaczego mamy je płacić, dlaczego mamy nie utrzymywać swojej administracji, nie mamy utrzymywać swojego wojska, swojej policji, służby zdrowia, jaka by nie była, dlaczego nie mamy inwestować we własny rozwój gospodarczy, tylko pomagamy Zachodowi. Bankom jest to na rękę. Banki chętnie rozwijają tutaj własne oddziały, gdzie ludzi tak naprawdę przygotowywuje się do tego, żeby oni, najważniejsze to, żeby trafili na umowę o pracę, 3 miesiące tej umowy o pracę i dostali kredyt na całe życie, byli zobowiązani, mieli tą pętlę na szyi, żeby do końca życia ten kredyt spłacali. Przedsiębiorców nie wspomaga się tutaj finansowo, dlatego też, że też nie mają, w ogóle nie ma w tym nikt interesu tak naprawdę. To nie są Stany Zjednoczone, gdzie pojawiamy się w banku, mówimy: mamy nieruchomość, potrzebujemy finansowania na obecne prowadzenie swojego przedsiębiorstwa, czy na otworzenie nowego. U nas się tak w ten sposób nie patrzy. U nas bank mówi: dobrze, ma pan nieruchomość, no to niech pan przyniesie umowę o pracę. <laughs> Tak to wygląda. Dlatego co my robimy? Dlaczego my tutaj chcemy jakby działać w tym obszarze finansowania? Stwierdziliśmy, że odtworzymy polską spółdzielczość kredytową. Wyobraź sobie taką sytuację. Czym jest w ogóle ta spółdzielczość kredytowa? Wyobraź sobie taką sytuację, że masz małe miasteczko. W tym małym miasteczku są mieszkańcy, jest jeden bądź wiele banków i ci mieszkańcy wpłacają tam pieniądze. Dzięki temu zarabiają odsetki, a ten bank finansuje inicjatywy ludzi mieszkających w tym miasteczku. Czyli jeśli na przykład jakiś mechanik będzie chciał otworzyć swój zakład, to pójdzie do tego banku i dzięki temu, że w tym banku są pieniądze od tych inwestorów z tego miasteczka, on postawi ten zakład, z którego będą korzystać mieszkańcy tego miasteczka. Na tym polega spółdzielczość kredytowa, że kapitał, że podatki zostają w danym miejscu, że zostają w naszym kraju i my tą spółdzielczość kredytową odtwarzamy już i zrobimy to na wielką skalę.
Odważna deklaracja złożona w Maluchu. No ale jak ten projekt wygląda? No, nazywa się on szumnie Fundusz Nieruchomości Hipotecznych.
Fundusz Nieruchomości Hipotecznych, dokładnie tak. My wszelkie środki pochodzące od inwestorów zawsze zabezpieczamy na nieruchomościach, zawsze patrzymy na tego, że tak powiem, kredytobiorcę, który ma jakieś przedsięwzięcie, czy tu jest szansa, żeby ono mu się udało. Powiem Ci szczerze, my patrzymy na tą osobę, która potrzebuje finansowania jak na człowieka, a nie jak na liczbę, tak jak to robią banki. Ostatnio na przykład sfinansowaliśmy piękny, piękny ośrodek, Przystań Jeziorany na Mazurach, na którą serdecznie zapraszam. To jest coś takiego, że możesz dołożyć cegiełkę do tworzenia jakiegoś biznesu, jakiegoś przedsiębiorstwa.
Czyli tak jeszcze wprowadzając tylko, w praktyce wygląda to tak, że jest grupa inwestorów, która chce powierzyć Wam swoje pieniądze, następnie przychodzi do Was ktoś, kto chce pieniądze pożyczyć, Wy tymi środkami zarządzacie, możecie komuś umożliwić finansowanie na przykład takiej inwestycji deweloperskiej, hotelowej, hotelarskiej, o której przed chwileczką wspomniałeś, i ktoś dostaje z tego tytułu wypłatę w formie takich odsetek, że tak powiem, od pożyczonego tego kapitału. Dobrze to rozumiemy?
Tak, aczkolwiek tutaj technicznie troszeczkę pomieszałeś to. My fizycznie, nie tak jak banki, nie generujemy środków kliknięciem przycisku Enter. My fizycznie finansujemy takie inicjatywy, jak na przykład Przystań Jeziorany. Finansujemy, dokładamy swoją cegiełkę i w momencie, kiedy dokonujemy takiej inwestycji w danej branży, szukamy inwestora, który chciałby od nas taką inwestycję, że tak powiem, spłatę tego kredytowania przejąć. I my pomagamy temu inwestorowi cały ten proces przeprowadzić i cały czas trzymamy rękę na pulsie, żeby wszystko przeszło, żeby wszystko działało w najlepszym porządku. I nam się podoba ta inicjatywa, o której Ci mówiłem, już powtórzę trzeci raz. Dołożenie cegiełki do stworzenia czegoś, do wybudowania przedsiębiorstwa, do pomocy tym ludziom, którzy są przedsiębiorcy, żeby oni budowali tą spółdzielczość kredytową, ten majątek naszego narodu, żebyśmy mogli właśnie po takich drogach między innymi jeździć. I to jest tak naprawdę cel tego wszystkiego. I co tutaj jest ważne? Dajemy tej osobie, która zainwestuje, dajemy możliwość poczucia tego samego, że ten człowiek czuje, że jego środki poszły na wybudowanie tego ośrodka weselnego, poszły na pokrycie firmy produkującej, dostarczającej catering dietetyczny, żeby ona miała płynność, bo płynność w biznesie to jest jeden z najważniejszych czynników.
Bardzo często mój kanał oglądają osoby, które są u progu dorosłości, szukają pomysłu na siebie, mają niewielki kapitał rzędu 5-10 tysięcy złotych i zastanawiają się, co dalej. Jednocześnie czuję się w obowiązku, korzystając z tego, że często rozmawiam z doświadczonymi przedsiębiorcami, żeby zapytać ich o ich zdanie w kontekście tego, na co można byłoby przeznaczyć 5-10 tysięcy, aby to była naprawdę trafiona inwestycja.
5-10 tysięcy. Opowiem Ci taką historię. Opowiadał mi ją mój dziadek, ja zapamiętałem sobie ją i będę ją pamiętał do końca życia. Dwóch ludzi płynęło statkiem. Jeden miał bardzo dużo pieniędzy, a drugi miał bardzo dużą wiedzę. Oni płynęli i w pewnym momencie ten statek zaczął tonąć. I ten, który miał dużo pieniędzy, zaczął krzyczeć do tego drugiego: biegnij, ratuj moje skarby, ratuj, to jest nasze pieniądze, to nasze skarby, ratuj je. I wtedy ten człowiek, który miał wiedzę, popatrzył na niego i powiedział: ratuj nasze skarby, wszelkie moje skarby, jakie posiadam, są tutaj. To jest mój skarb. I to jest coś, w co możemy zainwestować. To jest nasza najlepsza inwestycja. Tutaj podczas skoku ze spadochronem zostaje nam to wszystko w głowie. I jak mawiał Viktor Frankl, można nam zabrać wszystko, ale nie można zabrać nam tego, co mamy w sobie. I to jest inwestycja, na którą ktoś powinien poświęcić 5-10 tysięcy złotych na kursy, na szkolenia, na rozwój własny, osobisty. To szczerze polecam. My tworzymy Klub Pasywnego Inwestora, edukujemy się wzajemnie finansowo, mamy oddziały niemal we wszystkich miastach wojewódzkich, na które serdecznie zapraszam i mam nadzieję, że wspólnie będziemy w stanie budować tą polską spółdzielczość kredytową, finansować polskich przedsiębiorców.
Bardzo dziękuję za tak rozbudowaną odpowiedź na to moje ostatnie pytanie. W opisie filmu zostawimy kilka linków do materiałów związanych z moim dzisiejszym gościem. No i co? Za kilka dni ponownie widzimy się na YouTubie. Zapraszam Was też do tego, żebyście w komentarzu napisali, co myślicie o moim gościu, o tematach poruszanych w odcinku. No i co? Do zobaczenia na drodze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Filip, czy ja mogę zadać jeszcze jedno pytanie?
Oczywiście.
Drodzy widzowie, lecimy?
Halo, halo! A czy zasubskrybowałeś już kanał Filipa? Jeśli nie, to na co czekasz? Czytał Tomasz Knapik.